Hejka widzowie, witam Was w nowym filmiku na moim kanale. Będzie to taki resetowy vlog, self-care vlog. Dzisiaj jest właśnie sobota i zaraz lecę z mamą do Charlotte na Plac Zbawiciela. To jest taka bardzo fajna kawiarnia, cukiernia, restauracja w Warszawie. Byłam i w sumie nadal jestem trochę przeziębiona. Miałam bardzo ciężki tydzień w szkole, także postanowiłam, że zrobimy sobie taki resetowy weekend, a Wy będziecie razem ze mną. Pośród tych wszystkich obowiązków warto też znajdywać czas dla siebie. No i właśnie taki cel ma ten filmik. Tak się prezentuje outfit, w którym idę. Sorry za bałagan, ale właśnie nie miałam czasu posprzątać. Tak mega basic, ale jest ładnie. Koszuleczka jest z Bershki i spodnie również. A więc lecimy w drogę.
Creme brulee, karmelizowana, chrupiąca skorupka. To jest taki deserek jak hiszpańska crema catalana. Dobra.
Dobra?
Kremowy, jajeczny, słodki, pyszny.
Teraz ja sobie spróbuję tego, co moja mama zamówiła. Mamy tu creme brulee. Nigdy jeszcze nie jadłam. Mocno właśnie jajeczne. Takie, ale bardzo dobre. Fajnie, że to tak chrupie. Jest w porządku. Mama sobie, jak mówiłam, zamówiła creme brulee oraz cappuccino. Ja mam natomiast dwa makaroniki. Ten jest malinowy, ten jest pistacjowy. Pain au chocolat, nie wiem, jak to się czyta.
Pain au chocolat.
Oraz latte. Teraz spróbujemy sobie tą bułeczkę pain au chocolat. Bardzo smaczne. Uważam, że nie jest to nic specjalnego, natomiast nigdy jeszcze tego nie jadłam. Charlotte to jest właśnie francuska kawiarnia, dlatego mam makaroniki, creme brulee, to są takie właśnie deserki francuskie. Pain au chocolat, nie wiem, naprawdę nie popiszę się wam francuskim, bo jest bardzo dobre i zdziwiło mnie to, że jest naprawdę dużo w środku tej czekolady. Myślałam, że będzie jej trochę mniej. Teraz przejdziemy sobie do makaroników, których jestem bardzo ciekawa. Uważam się za testera makaroników. Zawsze jak widzę gdzieś makaronika, muszę to kupić. Zacznijmy sobie od tego malinowego. Podoba mi się to, że to nadzienie w środku jest takie jakby świeże, nie jest takie bardzo słodkie. Takie jest trochę podobne do jakiejś konfitury, dżemu, więc to na plus. Smaczne, ale uważam, że jednak ten makaronik w tym Belvedere, jak pamiętacie, w ostatnim filmiku byłam właśnie z Olgą na krakowskim Przedmieściu. Tam makaronik był lepszy. Właśnie miałam chyba malinowo-śmietankowego, coś takiego. Ale teraz pistacjowy.
Tak wygląda w środku. Jest to taki typ makaroników, przed którymi ja nie przypadam. Taki smak mocno sztuczny. Uważam, że taki naciągany, nienaturalny. Mamy makaronika pistacjowego. To jest taki bardziej aromat pistacjowy, a nie stricte smak. Jak możecie zauważyć, my już wracamy z Charlotte. Było bardzo smacznie. W domku wam jeszcze powiem taką... <laughs> W domu wam powiem jeszcze taką bardziej konkretną opinię na temat tego jedzenia, ale strasznie się rozpadało, także biegniemy do samochodu. Hej widzowie, ogólnie jestem w Rossmannie. Przyszłam po zmywacz do paznokci. Teraz biorę patyczki, bo tak prezentują się moje paznokcie. Tak nie może być. Teraz idziemy jeszcze po jakąś maseczkę może. Ale tak patrzę i szczerze mówiąc nie ma nic specjalnego. Wzięłam sobie te wiralowe płatki pod oczy z Isany. Także przetestujemy, jeszcze z nich nie korzystałam. Hejcia, ogólnie ja już jestem w domku, wróciłam ze spotkania z Laurą i Ziną, co w ogóle wyszło mega spontanicznie, ale już Wam o tym wszystkim opowiadam. Chyba będę zmywała powoli makijaż, czy jeszcze nie? Nie wiem. Chyba najpierw Wam powiem, co robiłam. Chyba tak, tak. Najpierw zacznijmy od Charlotte, w której byłam z moją mamusią na Placu Zbawiciela. Ogólnie są chyba w Warszawie dwie lokalizacje. Jedna przy Palmie, a druga właśnie na Placu Zbawiciela, koło takiego kościoła. No i my właśnie tam byłyśmy. Jak wychodziłyśmy, była przecudowna pogoda. Po prostu założyłam sobie taką skórzaną kurteczkę z Zary i mi było wręcz w niej gorąco. Wychodzimy z Charlotte, leje jak po prostu nie powiem co. Naprawdę, masakra. W ogóle ten dzisiejszy dzień, ta pogoda dzisiejsza miała takiego dużego bipolara, ale zaraz do tego dojdę. Byłam pierwszy raz w Charlotte, bardzo chciałam tam iść, bo po prostu byłam mocno ciekawa tej restauracji. W ogóle nie wiem, co to jest. To jest trochę piekarnia, trochę cukiernia, trochę restauracja, bo macie tam śniadanka, które swoją drogą wyglądały przepysznie. Ja nie zamawiałam śniadania, nie jadłam, ale pani koło mnie miała i wyglądało tak pysznie, że muszę się na pewno tam wybrać jeszcze na śniadanko. Ja zamówiłam sobie latte oraz dwa makaroniki, jeden malinowy, drugi pistacjowy i Moja mama zamówiła sobie cappuccino oraz creme brulee. Mama powiedziała, że próbowała w życiu dużo creme brulee i to jakby ma doświadczenie, zna smak i to było jedne z lepszych, dlatego chyba rzeczywiście było dobre, bo moja mama akurat na jedzeniu się zna. Ja jestem po prostu specem od makaroników. Te były takie średnie, jakby nie 5 na 10, nie średnie, 6 na 10 bym powiedziała, nie 7. 7 to już jest za dużo, 6. One były takie sztuczne. To nie był taki naturalny smak na przykład maliny czy pistacji, tylko były takie mocno... One były takie bardziej aromatyczne. Były takie przeciętne. Jeden kosztował 5 zł, co w sumie na makaronik jest mało. To jest moim zdaniem cena proporcjonalna do wielkości, bo one nie były jakieś największe. Pain au chocolat jadłam pierwszy raz. Moim zdaniem to smakowało po prostu jak rogalik, tylko z jakby w innym kształcie, ale było naprawdę smaczne. Pozytywnie zaskoczyłam się tym, że rzeczywiście było dużo tego czekoladowego nadzienia w środku, także to było fajne. Creme brulee, które moja mama zamówiła, było po prostu... Ja nie mam porównania, pierwszy raz jadłam. Nie chciałam mojej mamie zabierać, bo wiem, że ona sobie zamówiła, ale było takie dobre, Boże. Pyszne było. Jak będziecie mijać sobie tą szarlotkę albo będziecie w Warszawie, no nie wiem, czy mieszkacie, czy nie, to serio polecam zajść, bo jest naprawdę smacznie i w ogóle mega tanio, no makaronik 5 zł. Mówiąc w skrócie, było naprawdę bardzo smacznie. Następnie wracając, zeszłam jeszcze do Rossmanna, zmyłam wreszcie te okropne paznokcie. Na pewno widzieliście, zwróciliście uwagę, bo że to było takie straszne, ale już są w normalnym stanie. Kupiłam taki specjalnie mniejszy na czarną godzinę, bo ja z mamą i tak raczej częściej robimy hybrydę, jakby na tipsie. Plus kupiłam te wiralowe płatki pod oczy z Isany. Jeszcze ich nie testowałam. Ja uwielbiam płatki pod oczy. W ogóle wszystkie maseczki kocham. Super, przetestujemy sobie. I kupiłam patyczki do uszu. Potem wróciłam do domku, zjadłam obiad i właśnie wyskoczyłam z dziewczynami do elektrowni Powiśle. I zjadłyśmy sobie fryteczki, a potem poleciałyśmy do centrum. Jak mogliście zobaczyć, taka ulewa nas złapała, Boże. To była masakra. Zina sobie zamoczyła po prostu całe buty, Laura też. Ja na szczęście nie. <laughs> Przez to szybko biegłyśmy do Złotych Tarasów, żeby schować się przed tym deszczem. No i wychodząc już przestało padać na szczęście. Jak się szykowałam, to psiknęłam sobie buźkę setting sprayem Charlotte i wszystko mi się tak nadal dobrze trzyma. Zawsze mam problem z różem, bo po prostu zawsze mi się ściera, a tym razem psiknęłam się i nadal go widzę. Wow. Miałam się uczyć, miałam sprzątać. Nic z tego nie zrobiłam. Muszę się pouczyć do kartkówki z lektury, mam Kamienie na szaniec. Przeczytałam całą tą książkę. Była bardzo przyjemna, troszkę smutna. Coś tam sobie powtórzymy do książki, do testu z lektury. No i coś do tej biologii, bo staram się o szóstkę. Zmyję sobie buźkę. Postanowiłam, że dzisiaj sobie zrobimy te płateczki, także lecimy z nimi do kuchni i włożymy je do lodówki na jakieś 15-20 minut.
Szybka zmiana opaski, bo tą różową zostawiłam w łazience, jak myłam buźkę. I wiecie co? Powiem Wam, że ostatnio coś nie podoba mi się moja skóra. Moja pielęgnacja i tak nigdy nie była jakaś złożona, ale korzystam z jakiegoś serum, takiego z The Ordinary, z takiego. No. Jakieś toniki i w ogóle postanowiłam, że stop. Ograniczam i tak jest moim zdaniem minimalistyczna, ale postanowiłam, że damy mojej skórze odpocząć. Takie małe jakieś wypryski mogą świadczyć o tym, że skóra jest zmęczona i na przykład nadużywam jakichś produktów. Na przykład to jest z niacynamidem. To jest produkt chyba aktywny. On tak, wiecie, działa, że jeśli nie korzystaliście nigdy z niacynamidu i nagle nałożycie mega dużo, to Was może uczulić, podrażnić w ogóle. Dziwne jest to serum. Ja nie umiem powiedzieć, nie potrafię Wam powiedzieć, czy na przykład bym poleciła. Drugi raz chyba nie kupię. W ogóle The Ordinary jest moim zdaniem takie mocno influencerskie i nie ufam temu. Ale korzystam. Przenoszę się tylko na tą emulsję z CeraVe, bo ona jest naprawdę bardzo delikatna. Ostatnio mega długo się nie malowałam, bo nie chodziłam do szkoły. Byłam podziębiona. Miałam też rekolekcje i przez to też nie chodziłam do szkoły. Miałam jakieś luźniejsze lekcje. No nie malowałam się, co wiązało się z tym, że bardzo długo nie było Get Ready With Me na TikToku, ale niebawem będzie. Nie wiem, kiedy wrzucę ten filmik, pewnie już jak wrzucę ten filmik, to pewnie już będzie. Chyba nie szkodzi, jak po prostu nałożę te płatki na balsam. Ale dobra, chyba nic się nie stało, jak nałożyłam krem. Mam nadzieję, że nie. On zaraz się wchłonie i będzie w porządku. A na usta oczywiście Carmex. Ja z Carmexa korzystam od 2019 roku, bo pamiętam, że ja byłam po prostu top of the top VSCO girl. Miałam wszystko, miałam Vansy, takie w kratkę, miałam właśnie Carmexa, miałam plecak Kankena, do dzisiaj mam. Bardzo są fajne te plecaki, jestem mega wdzięczna, że je odkryłam. Kiedyś były modne takie wyciskane Carmexy. Uważam, że te w sztyfcie są wygodniejsze, po prostu bardziej poręczne. Nie ufam ludziom, którzy najpierw dają płatki, potem mleko. Jesteście nienormalni. Kocham Gen Z. Dobranoc.